Witam Was w kolejnym odcinku z serii Przechodzimy Luigi'ego drugi raz.
は、うい。
Dzisiaj, tak jak zawsze, czeka nas nowa misja, nowe wyzwanie. Co ciekawe, ta misja jest ostatnia przed bossem.
すくすくそうしゅうさ。おいどろ。おや、おやま、ていへい、うい。
Profesorek nam powiedział, że nasza budowla została y, objęta przez pajęczyny, które musimy ciągnąć. Musimy wciągnąć je wszystkie, by móc zawalczyć z bossem, który ma ten kawałek specjalnego księżyca, który musimy dostać naprawdę za wszelką cenę. Dużo ich jest. <laughs> Nie będę ukrywać. czterdzieści cztery musimy zebrać pajęczyny. Co teraz już się za to weźmiemy? Tutaj jeszcze nie.
I do it.
Dobra, tutaj wszystkie. Idziemy do następnego pokoju. O, nawet duchy są super. O. Dobra, jeszcze dwa. No w sumie to jest za misja bez wciągnięcia duchu. I o, na oknie. Nie widziałem tu. Nie widziałem. Jeszcze tu jest. Proszę. Jeszcze jest? Jeszcze gdzieś jest? A, tutaj. Okej. Jeszcze tu. Tak, to już wszystkie. No. Idziemy sobie na dwór, żeby zdobyć kryształ. Tutaj był piesek. Właśnie postawił ten kryształ tu na drzewie. O tym krysztale zapomniałam, on jest, że tak powiem, za darmo.
Fajnie, że z tej misji też mamy trofeum. Już zdobyte. Ale teraz się skupiamy na czyszczeniu pajączyn. Wow. Za co, panie rycerzu? Przecież ja panu pomogłem. Zakazane. No chłopaki, dajcie mi przejść. O, prawie, prawie oberwaliśmy z groźnego miecza. Musimy być naprawdę ostrożni. Dobra. Tu nie ma. Przechodzimy. Wow! Wow. Ale duża ta pajęczyna, naprawdę. To jest chyba pierwsza pajęczyna, tak, pierwsza, którą y, będziemy musieli spalić, ponieważ nasz odkurzacz, że tak powiem, nasz poltergeist pięć tysięcy nie jest w stanie jej wciągnąć, ponieważ urosła do za dużych rozmiarów. Ja, jaka armia pająków. Jeszcze więcej. I ten boss nasz będzie pająkiem właśnie. Nasz boss to jest gigantyczny pająk. Tak naprawdę. Tylko że w tego pająka wszedł taki duch, który sprawił, że jest on groźniejszy i jeszcze większy. Więc naprawdę będziemy mieli do czynienia z niełatwym bossem. Ale mam nadzieję, że pójdzie nam dobrze. Ale wydaje mi się, że boss będzie w, nas w następnym filmie. Dopiero. Tak jak mówiłem, wydaje mi się, że wygodnie dla was, wygodniej dla was i dla mnie będzie wtedy, kiedy bossa będę y, oddzielnie ten, będę oddzielnie pokonywać. Będzie w, w innym filmie niż inne misje. To będzie nasz taki system przechodzenia. Chyba mamy wszystkie Spirit Ballsy w tym pokoju, bo duch nam się wyświetlił. Okej, dał radę, dał radę. A, nie złapaliśmy go. Okej.
Co jest na jednym życiu? A nie, to jednak nie były wszystkie Spirit Balls. No myślałem, myślałem, że wszystkie, bo się duch pojawił, ale wystarczyło odczarować pianino. Dobra. Po co ja tu przechodzę, jeżeli tam był wykrzyknik? Jeżeli dobrze słuchaliście poprzedniego filmu, to właśnie tutaj, w tym pokoju, jest przejście na górę. Widać strzałeczkę. Tu się przejdzie na patio chyba. Tak mi się wydaje. Tak. Uuu, uuu, tutaj dużo jest na drugim piętrze. Tych... Wow, wow. Tutaj będziemy musieli się chyba dostać od drugiej strony, ale poczekajcie. No nie, w sumie tego nie możemy podpalić. A. Jednak od innej strony będziemy musieli. A to nic. Tak. Tam na dole w ogóle nie ma tych pajęczyn, ale są na górze i dlatego nam się wyświetlił wykrzyknik. Tylko na górze nie podpalimy. Musimy wciągnąć. Jeszcze gdzieś? Gdzieś? O! Jeszcze. Jeszcze jedna? Gdzie? Na dole? A nie, na dole jest. Nie wiem gdzie, ale jest na dole. Zgasnął wykrzyknik. Okej. Duchy. Robi fajne. Kolejna porada dla was. Zawsze próbujcie łapać jak najwięcej duchów za, y, za, jed, za jednym cyknięciem. Ponieważ jeżeli y, cykniecie tylko jednego, to reszta was może bez problemu zaatakować, jak wy będziecie zajęci tym jednym. Czy do której świeczki, do której świeczki? A, tu, tak?
Przechodziłem to, tylko... A, tutaj się chyba z tą nicią szło. Tu się... O. Odpal się. Nie chcę się spalić. Ale dlaczego? Czy najpierw trzeba te? A, trzeba było te. Wow! Ale armia pająków. Czy my jesteśmy prawie niewinni? Prawie. Niszczenie im pajęczyn to chyba dosyć dobry powód do nerwów. Ale takie jest nasze zadanie, to takie jest nasze zadanie. Możemy sobie odpuścić, bo inaczej nie dostaniemy kawałka księżyca, który będzie nam bardzo potrzebny, żeby przywrócić duchy do zamiarów yy, pozytywnych, że tak powiem. Żeby przywrócić je do zamiarów przyjaznych, a nie takich, nie takich negatywnych, że tak powiem. Okej. Mamy coś, bo tutaj było bardzo pusto i myślałem, że to może być. Gdzie? O, waluta, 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 bardzo się przyda. Dziękuję. Okej, to teraz idziemy tutaj. Tutaj mamy kolejne. Darmowy wypoczynek. To nie jest potem. Okej, i chyba wszystkie. Jeszcze. Greenie przyszły. Nawet i pandy. Ale spoko, bez żadnych problemów sobie z nimi poradziliśmy. Dobra. Teraz jest nasza okazja. Aha. Dobra, podpaliło się. Jest. Okej. W ten sposób możemy się dostać do kryształka. Chyba mamy pierwszy, środkowy i ostatni. O ile się nie mylę. Jest ciekawie, bo, bo ja je zbierałem, tak powiem, przypadkowo, całkowicie losowo. A tu nagle taki... Ła. Jeżeli wam się filmy podobają, to zachęcam do zasubskrybowania.
Dobra, lecimy. Z, z chyba ostatnią partią. Nie, to nie jest ostatnia partia. Żebyście sobie nie myśleli, że to jest ostatnia, bo wiem, gdzie jeszcze jest. Wiem, gdzie jeszcze są pajęczyny. To jest taki dosyć tajny skrytek. I żeby wiedzieć, gdzie on jest, za pierwszym razem, nie oglądając tego filmu, to byście musieli odpalić mapę. Ponieważ zobaczcie, odpalacie mapę i macie jeszcze na y, trzecim piętrze, czyli tutaj, na Rafters. I tam, tam z tego co pamiętam jest y, ich dosyć dużo. A przypominam, że jeżeli nie zbierzecie jednej, to już nie wykonacie zadania. Co to, co to miało być za zachowanie, panie nietoperzu? Dobra. No i teraz chyba ostatnia. Nie, te nietoperze czasami wkurzają. Dobra. Jeszcze? Jeszcze tu gdzieś... A, taka tajemnicza, taka. Taka niepozorna. Dobra, musimy zejść do biblioteki. Dlatego, że tam mamy wykrzyknik, ale na piętrze pierwszym. Jesteśmy obecnie na drugim. Więc zejdziemy tam. Chociaż wydawało mi się, że tam nie ma. Ale może coś pominąłem. Dobra, pokazuje się wykrzyknik, czyli coś jest na dole. Ciekawe gdzie. O. To żadne, żadnej nie widzę pajęczyny. Opus. No i nie wiem, po co ja y, te spirit ballsy wciągam. Jak nie są one zadaniem. Gdzie są te pajęczyny?
Naprawdę przepraszam, gdzie one są? A!
Oh yeah.
Jedna! Jedna, nie kilka, jedna. To tak szukam i szukam i szukam i szukam, a ona koło sufitu, w rogu sobie jest.
Yeah. Yeah.
No i te wszystkie pajęczyny. Wydaje mi się, że położył ten wielki pająk. Tędy. W sumie tamtędy byłoby szybciej. Tą drogą byłoby szybciej, ale to nic. Sobie pójdziemy tą. Tak, tak jak myślałem, kurz. Tak jak już mówiłem, kurzu nie potrzebujemy. O, wow. Mogę, <laughs> nie mogę złapać liny. Okej, mamy wejście na piętro trzecie. Tak. Nie pamiętałem w ogóle wyglądu tego pokoju. Jaki save. Taki profesjonalny. Jej, dziękuję. Bardzo nam się przyda ta waluta. Przecież kartona mnie nie dziabniesz, panie. Miałem pomysł zrobienia challenge'u takiego, żeby zebrać dwa tysiące waluty w czterech pierwszych misjach. I nie wiem, czy to zadanie jest wykonalne, ale na pewno pojawi się o takiej treści film właśnie. Sprawdzimy, czy da się, w ten sposób sprawdzimy, czy da się to wykonać, czy nie da się. Jeżeli się da, to super, będziemy mieli. A jeżeli się nie da, to trudno. To po prostu wtedy powiemy, przykro mi, nie da się i... <laughs> Tu mamy ostatnie. I teraz tak, pewnie teraz możecie pomyśleć. No i co tu teraz zrobić, żeby wciągnąć ostatnie dwie? Ja zawsze otwieram szafki. Tutaj nie ma zbyt dużo, ale tu jest ukryty kryształ.
Ha. Wowie.
Okej, to super, że mamy kryształ. Teraz, teraz się zastanawiamy, jak by tą pajęczynę wciągnąć. To jest bardzo, bardzo proste. Wystarczy zdjąć obrazek z y, obrazu i z tego obrazu za pomocą przycisku Y ogień wyłonić, że tak powiem. Ale nie mamy ostatniej pajęczyny. Która jest tu. Ja nie wiem gdzie. Czekajcie. Jaka pajęczyna może być? Tutaj? Nie. Tego roweru. Ha, ciekawe, gdzie, gdzie może być ta pajęczyna? A, to na oknie. Ja ją widziałem, tylko że pominąłem. Dobra. Co ten nietoperz robi? O! Jest, wreszcie. Telefon od profesorka,
Ciao.
która nas teleportuje do bunkra.
I did it.
O, to nam dosyć długo zeszło. Nie będę ukrywać. Ale ładnie sobie poradziliśmy. W ogóle <laughs> zebraliśmy równo sto monet. A takie równe, równe monet, na przykład co sto, to się bardzo rzadko zdarzają. To by trzeba było y, tak z głowy pamiętać, gdzie, gdzie jest ta waluta poukrywana i po prostu specjalnie zbierać. No i teraz jesteśmy u profesorka i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ y, następna misja to jest boss, a tak jak już mówiłem, bossy y, robimy w osobnych filmach, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie.